Uuu, o proszę, zobacz, mamy stąd doskonały widok na mecz.
Serio? Bo nie zauważyłem.
Jak miło wyrwać się na trochę z kawiarenki i spróbować innej kuchni. Mm, to może... E, pizzę z owocami morza poproszę.
A, tyle pyszności do wyboru. E, właśnie, a może mógłbyś mi coś polecić?
Polecałbym się pośpieszyć z tym zamówieniem.
A, brawo, brawo! Brawo, Pontypandy rządzi są najlepsi!
Tak!
Brawo, kochanie! Mamusia gra prawie tak genialnie jak ja.
O, podaj do mnie!
Jestem wolna, nikt mnie nie kryje!
O, o, o. Stop! Nie tak się drybluje, proszę państwa. Tak się drybluje, proszę państwa.
Kapitanie, do mnie! Panie kapitanie, halo, też jestem wolny!
Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Gol!
Ej, nie było gola.
Patrz uważnie, amore mio, a za godzinkę będziesz już prawdziwym mistrzem kuchni.
Kiedy ja nie chcę być żadnym mistrzem, chcę tylko obejrzeć ten mecz.
Uważaj, najpierw robimy równiutkie, cieniutkie, bellissimo kółeczko, o tak. Następnie duża łyżka przepysznego pomidorowego sosu.
O!
O! A. I teraz nakładamy tu i tam cudowną mozzarellę. Nie żałujemy pyszności.
Gotowe! To teraz mogę sobie spokojnie oglądać mecz. O, ała! Nie znoszę robić pizzy.
Hej, Sam, tu do mnie! A, bo rękami nie wolno, prawda, że nie wolno?
Nie, rękami nie wolno, Elvis.
O, o.
Dobra, rzut karny dla Pontypandy rządzi.
Szykuj się, bo ten rzut karny przejdzie do historii.
O!
Stop! Uczcie się, dzieci miłe, od zawodowców. Tak powinien wyglądać rzut karny.
O! A! U!
A niech to, niech to, niech to. Przecież to samobój!
Bomba!
Gol!
Gol?
Przestań już z tą piłką, Normanno. Proszę cię, uważaj lepiej na...
O, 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 o.
Pizzę!
O, o,
A.
Halo, Penny, co tam się dzieje?
Słyszę głos kapitana! Rozmawiają z Garetem o drezynie!
Hmm.
O nie! Na pewno ma już takie ogromne skrzydła i wisi do góry nogami! Biedna, słodka Mandy.
Nus, masz przy sobie mapę jaskiń?
Tak, oczywiście.
Mamy jaskinię. Tu jest wejście, a potem lecą tak. A stare kopalnie wyglądają mniej więcej tak. Rzeczywiście bardzo blisko. Akurat tam, gdzie wpadła Mandy.
I drezyna gotowa, bo co dwie głowy, to nie jedna. <laughs>
Cóż, sam sobie nie poradzę. Zapraszam jednego z panów.
Jedź, jesteś strażakiem, znasz się na akcjach ratunkowych.
Penny! Halo, słyszysz mnie? Penny! O! Tam! Penny, cofnijcie się!
Chodź szybko, schowaj się za mną.
Ale cała góra się trzęsie!
Wszystko jest w porządku, to tylko Sam.
Mandy, co tam się stało?
Ja bardzo przepraszam. Wiem, powinnam wyjść z wami, ale znalazłam nietoperza, no i...
Wiedziałem! Zaczarował cię łobuz i omamił i zamienił w straszliwego... Zaraz, zaraz, wcale nie wyglądasz jak...
Norman, przestań się już wygłupiać. Nietoperze to nie są żadne potwory.
W jaskiniach bywa bardzo niebezpiecznie. Zawsze trzeba trzymać się grupy. To nie miejsce na samotne wycieczki.
Wiem, to się już nigdy nie powtórzy. Bardzo was wszystkich przepraszam.
A nietoperze naprawdę nikomu krzywdy nie robią. Patrz, sam zobacz.
O, przemieniam się w nietoperza!
Skrzydłami macha nawet całkiem porządnie.
O, ratunku!
To już nie muszę chodzić do jaskiń, żeby oglądać nietoperze. <laughs> Wystarczy tylko spojrzeć na Normana.
Ojojo! O!
Przepraszam, co to jest?
O, Saro, już jesteś. Jak ci się podoba mój wielgaśny nietoperz, a? No? Prawda, że genialny?
Genialny? A ty widzisz, ile miejsca zajmuje? Mój duch miał być atrakcją wieczoru, wiesz? O nie, i co narobiłeś? Zabieraj tego swojego nietoperza!
I jak tam, kochani? Bo schodzą się goście. Bawcie się dobrze.
Fantastyczny!
O, raju. Wow.
Jaki wielki!
Dzięki, sam go zrobiłem. To co, kto ma ochotę na upiorne tańce potworów?
Super! A co to za paskudztwo? Weźcie to, bo ktoś się poślizgnie.
To żadne paskudztwo, o!
<laughs>
Tak, musi tu być na sto procent. Jest! No to teraz stworzymy sobie prawdziwą atrakcję wieczoru. Straszliwie przerażający dom potworności panny Sary! Ha, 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 ha!
Obiecałem jabłka dzieciakom. Dzięki za pomoc. Czekaj, otworzę. E, Elvis, tylko pamiętaj, nie gotuj za długo karmelu, dobrze? Bo zrobi się za twardy. Ma być lejący, pamiętasz?
Jasna sprawa. Będzie się lał jak deszcz. U, jabłuszka karmelowe, ale będzie pyszota. A! Stać! Proszę się powstrzymać. Sam pan wie, że karmel musi zastygnąć.
Kiedy ja już się nie mogę doczekać.
Jak tam? Jak sytuacja? Wszystko gra?
Eee, chyba potrzebny nam nowy karmel.
Tak. I nowy garnek.
Wow! Dziewczyno, jakie to piękne!
Co jest takie piękne i gdzie?
Dzięki! Sama zrobiłam. Słuchajcie, może teraz pogramy w jakąś moją grę?
Jasne!
Wszystko będzie lepsze od okropnych bandaży.
Ale...
Uwaga, uwaga! Pobawimy się w przypinanie ogona straszliwemu kotu.
Słuchajcie, nie pali się coś przypadkiem?
Mój domek!
O, mój nietoperz!
Spróbuj polecieć równo nad pociągiem.
Dobra, postaram się.
Normaxo, patrz! Lecą twoi przyjaciele! Wow, to chyba U F O!
U F O co? A, kosmici!
A, Norman?
Cicho, chowam się przed kosmitami!
Chyba nic z tego, bardzo mi przykro, ale w taką burzę nie dam rady. Musimy wracać! W tym śniegu nic nie widzę!
To jest to! Śnieg! Możesz mnie tu gdzieś wysadzić?
Niezły trik, kolego! Przejdzie do historii!
O, o nie, kosmita na dachu!
No coś ty, jaki znowu kosmita? Przecież to wujek Sam!
Jasne, że Sam, bo kto inny? Hm.
O, o, ej!
Bardzo cię przepraszam. Nigdy więcej żadnych kartonowych pudełek na głowie.
Chciałeś powiedzieć żadnych kosmicznych hełmów, co?
<laughs> No tak.
Chodźcie, chodźcie szybko, zaraz się zaczyna.
Słuchaj, przepraszam, że cię tak nabrałem.
Przestań, nikt się nie nabrał. Wiem, że kosmici nie istnieją.
Jak to nie istnieją? Jeden był nawet u mnie wczoraj w domu.
Serio?
Tak, taki mały zielony. Siedem par oczu, dwanaście wielkich macek, fioletowe wąsy i o, o, o.
Jest! Jest nasza bojka, jeszcze tylko kawałek.
Juhu, to co, ścigamy się? Czy może wolisz rozkoszować się chwilą?
A!
Ben!
Wszystko w porządku? Co się dzieje? Coś cię boli?
Mnie? Ach, gdzie tam wszystko gra?
I dobrze, bo teraz ścigamy się, kto pierwszy do brzegu.
O, do brzegu, oczywiście.
Czekaj, ale na pewno nic ci nie jest.
Nic a nic, po prostu w tę stronę płyniemy pod prąd i będzie znacznie ciężej, wiesz?
Ja się niczego nie boję. Pontypandy, płynę do ciebie!
Ja też! Tak, tak, już pędzę!
Dziękuję. Może zamiast kleju wezmę tym razem taśmę.
Mam nadzieję, że twoje plakaty i Norman z megafonem sprowadzą nam publiczność.
Moim zdaniem te jego wrzaski to jakiś kompletnie bez sensu pomysł.
Co ty nie powiesz, koleżanko? Chciałem powiedzieć, że ja wcale nie wrzeszczę. Po prostu się nagłaśniam.
O, proszę, tego nikt się chyba nie spodziewał.
Co się dzieje? Coś cię boli?
Połknąłem. Au. Teraz lepiej, dziękuję.
Jasne, ale uważaj na siebie. Penny, jak tam? Widać ich może?
Nie, jeszcze nie. Mamy dzisiaj silne prądy.
Wyspa Pontypandy? Ale jak to? Co my tu robimy?
Prąd jest bardzo silny. Liczyłem, że damy radę, ale nie jest dobrze. Spycha nas na pełne morze.
Jednym słowem strasznie zboczyliśmy z trasy, tak? Ben, proszę cię, widzę, że coś się dzieje.
Naprawdę nic. Przysięgam, po prostu... A! Au!
No i po co mnie oszukujesz?
Bark mnie boli. Musiałem go naciągnąć. Nie dam rady wiosłować.
Dobra, to siedź i już nic nie rób, bo będzie tylko gorzej. I co ja mam robić?
Słuchaj, tam na wyspie jest punkt ratowniczy. Powinny być jakieś flary.
Dobra, zostań tu. Postaram się dopłynąć.
Tylko uważaj na siebie!